Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu gramy w Baby in Yellow i stwierdziliśmy, <laughs> że się nie poddamy i spróbujemy przejść dalej, no bo zachęciła nas ta reklama, że jednak tu ma być strasznie, więc no było tak średnio strasznie, nie?
No.
I spróbujemy po prostu, po prostu spróbujemy yy, zastanowić się, co jeszcze nie zrobiliśmy z tym tosterem, więc to, czekaj, no to przeczytajmy, tu coś pisze, może to jest podpowiedź, poczekaj, noc druga.
A tu coś pisze. O co tu chodzi?
Nakarm dziecko zrobione. A poczekaj, tu masz jakieś te zadania. Wymień pieluszkę, połóż do łóżka, poczekaj, chill out, czyli zrelaksuj się, oglądaj T V.
A to...
Kto jest przy drzwiach? Byliśmy chyba, nie?
No?
Put the box na stole. Ej, czekaj, to spróbuj położyć na stole.
A. No?
Napisali na stole, ale nie wiem, czy tu, czy w kuchni. Kuchni jest tu?
No, w... nie, w kuchni nie było, bo już próbowaliśmy wtedy.
W kuchni, w kuchni jest tu? Dobra, dałeś na stół i siadamy.
No.
No. I co teraz?
Oj, teraz możemy.
Co teraz się dzieje?
Nie wiem. O, zasnęliśmy.
A tu są jakieś dźwięki?
No chyba tak.
Dajemy dźwięki?
No, dobra.
O ja, ej, tu strasznie głośno. Nie, wycisz. <laughs>
Dobra.
Ja nie wiem. Dobra, co teraz?
Dobra. Napisali, że mam...
Co robimy? O, że czekaj, tu piszę.
Gdzie jest dziecko?
E, tu jest napisane. Idź na, na górę. I... Do, do, do dzidziusia, tylko...
No. O!
Ojej. E, czekaj. Masz, o, ale miałeś chyba drzwi zamknąć.
No, zamknąłem. O, tosty możemy.
Aha. Znajdź coś do jedzenia. Może ser dzisiaj.
O, to jest maszyna.
Serowe tosty, on mówi. Pokaż tosty.
Ja bym zrobił tosty na bogato.
Ale on mówi, że serowe. No to nie wiem. To róbmy to, co mówi. No to faktycznie zacznijmy to czytać i będzie szybciej.
Dobra. To najpierw zacznę serem. Teraz wezmę pomidory.
No dobra. A on to przyjmie?
Nie wiem.
Zobaczymy.
Szynkę.
Dawaj szyneczkę.
Cebulkę.
To jest pieczarka, mój drogi. No to jest pieczarka. Dobra, pieczona pieczarka. O, cebulka też jest dobra.
Dobra.
Dobra. Nie, dobra, bez pieczarki.
Dobra.
Zamykamy. A ketchup? Pomidor dałeś.
Keczupu nie ma.
<laughs> Dobra.
O, działa.
Mmm, smaka mi robią.
O. O, o nie. Co się stało?
A dlaczego?
O nie, co to? O nie.
Nakarm dziecko, ty potworze. Tak napisali.
Feed me.
Ej, aha, to jest niby... O kurczę, w lodówce jakieś creepy przejście.
O, tam jest mleko. Dobra.
Uuu.
Już cię karmię.
Ej, ej, lodówka nam się zamknęła.
O nie. O nie, labirynt.
Uuu, to jest jakiś labirynt. No dobra, no ciekawe, na razie się nie boję.
Nie wiem.
A ty?
O, udało mi się.
<laughs> Dziwne.
Przypadkowa droga to była.
Ty patrz, ale ty się orientujesz, ja nie wiem, gdzie my jesteśmy.
O nie, o nie, to dziecko takie straszne.
A, już się złości bardziej.
No.
Aha. Narobił w gacie.
Ja się, o nie.
Coś ty zrobił.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Nie wyrobiłeś się, że?
No. Ja się już boję, bo to było już trochę straszne.
No.
Co się boisz? Już tę minę robi straszne?
No.
Skąd wiesz? Pokaż.
Dobra, podchodzę.
Chodźmy.
A!
<gasps> O ja!
O!
<laughs> O ja! Ej, to było niezłe. Ej, czy ty leżysz?
No.
I co to jest? Co to lata?
O nie, nie.
<gasps> Uuu.
O!
Ej, ale tu nie ma dźwięku, to jak ludzie mają się bać na tym odcinku? Ja nie wiem, o co chodzi.
Dziecko! A! Co tu się dzieje?
Nawiedzone dziecko. Bez sensu, bo jak tutaj nie ma strasznych dźwięków. Pokaż go. Dziecko pokazuj ludziom, co robi.
O, jest... A, a może do tego jest smoczek?
Lewituje. Czekaj, to jest napisane. Eee, rozwal, emergency.
A!
No to szybkie na nagłe wypadki. Dobrze robisz.
Dobra, szybko.
No spoko, nawiedzone dziecko i smoczek pomógł. <laughs> Zobaczymy. Masz smoczek.
A masz.
Gdzie on jest? Ej, padł jak balon pęknięty. Ała, coś ty...
O nie.
<laughs>
O, śpi.
Weź, dobra, śpi. Zanieść do sypialni, dobra. Ja zaczynam to czytać, będzie szybciej. Ej, myśmy mogli to ostatnio przeczytać.
No.
Ej, w ogóle teraz dopiero pokażę. O, ej, co mu jest znowu?
O nie.
Baby, nie złość się. Baby?
Podejdę może, bo jest uśmiechnięty. O nie.
Co on chce? Czyta bajeczkę na dobranoc.
Nie wiem.
Bejbuś.
Bajbuś.
Uuu, ale tu się zrobiło creepy w tym domu. No niezły pokój, masz dziecko, posprzątaj w tym pokoju.
Dziecko. Do łóżka.
Nasypił w pokoju. I co teraz? Co jest? Co robisz?
Nie wiem.
A czekaj, muszę przeczytać.
A może pluszaka mu dać?
E, tak, właściwego pluszaka masz dać, tak napisali.
Dobra, masz kotka.
E, e, spalił kotka.
O nie!
No to na, następny w kolejce.
Ej, on ma oczy dziwne, ten królik.
Królikuś.
O nie.
Ej, co on robi? Baranka się zachciało. No to masz baranka.
Masz balon. O.
Dobra.
A, bo to jest o tym.
A, masz teraz książkę przeczytać.
O, kot.
Nie, aha, kota bierze. Dobra, ale tu napisali, że, że musisz książkę chyba przeczytać. Bla, bla, bli, bla, bla, blu.
O.
Bla, bla, bli, bla, bla.
O.
Ej, no nie za bajeczka na dobranoc.
A, co to jest?
E, okej. Okay. Baby. Miałeś iść spać. Patrz, nie ma wskazówek. Ej, co jest?
O nie, co to?
O kurczę.
Ej, co to jest?
Nie wiem, trójkąt masoński. O, jeszcze koło w środku. Skandal. <laughs> Hey, baby.
O nie.
Patrz, jak nam dobrze idzie, jak zaczęliśmy czytać. <laughs> To było takie proste.
No.
Mogliśmy szybciej czytać. No dobra, ale co się stało? A mnie to wkurza, że nie ma dźwięków, no. Bo to by było straszne, jakby on tak z dźwiękiem wyskoczył, jak w horrorach, nie?
No, ale są dźwięki tylko bardzo ciche.
No ja się boję, że na odcinku nagle ryknie.
O.
To damy głośniej? Nie wiem.
Nie wiem. O.
Powiedzieli, że mam za królikiem iść.
Yy, yy, yy. Masz nakarmić dziecko.
Dobra. Gdzie królik?
Masz wziąć butlę z lodówki, napisali.
O. No ja wiem, ale odblokowałem nowy poziom chyba, że mam uciec.
No a nie no, chyba musisz to zrobić, bo nie przejdziesz dalej.
Serio?
No w każdym razie masz nakarmić dziecko i wziąć butlę z lodówki.
Dobra. O, winda.
No ale masz nakarmić dziecko.
Ale chcę spróbować, czy będzie może coś straszniejszego.
No nie wiem, chłopie.
O, kolejny poziom. O.
Co tu się dzieje?
Teraz jest chyba straszniejszy poziom.
Nie wiem. O, i zniknęły te instrukcje, czyli co?
A. O nie!
Hmm.
Ja, ratunku! A, spadam!
Co, gdzie ty jesteś?
W windzie.
No, bez sensu.
Mam iść tam.
Nie, no nie, nie obejdziesz tego. Musisz chyba nakarmić to dziecko.
Oni powiedzieli, że mam iść tam. Dobra, idę tu.
Nie wiem, człowieku.
O! O nie!
Baby? <laughs> Co on tu robi, ej?
Bejbuś, oddaj!
On wszedł do czyjegoś domu, czy co?
Nie wiem, ale my mieliśmy dziesiątkę.
Patrz, to nie jest twój dom. To jest czyjeś mieszkanie.
No. Bejbuś.
Gdzie on jest? Chyba to mi się bardziej podoba.
O, płyta.
Gdzie on jest? Puszczamy muzę? Gramofon, wow. O, hej baby.
O nie, uciekł.
Dobra, na łóżku jest.
O, kot.
Co on tam trzyma?
Wróć.
Gościu się bawi.
O, co to? O nie.
A, pokój z zagadek jakiś chyba.
Ej, to jest jakaś melodia, może tutaj.
No może, może.
O!
To graj na pianinie. Ej, tam mówi, żeby... O.
O, to ja teraz szukam.
Jak ty to zauważyłeś?
No.
Czekaj. No na podłodze nic nie... O, tu było. A wróć się na stół. Na tej pizzy nie leży? Nie.
Nie.
<laughs> Skarpeta mnie zmyliła. Dobra, to gdzie? A tu na stole?
Dobra.
A to, o to, o tu, o tu? Między tym? O, widzisz, jak wyczaiłam?
O, no?
Ha.
Teraz może jak mamy wszystko.
O, baby tam siedział w korytarzu. Gość co się przemieszcza. Masz całe? O. Masz całe. Graj. No, ej, żebyś nie przesadził. Ja nie wiem, jak to potem wyjdzie. Ja nic nie słychać. Nie, no, bez sensu. Dajmy jakieś dźwięki. Dobra, daj.
Dziecko nam wypadło.
Dajmy dźwięki?
No. O nie. To ja zagram.
Zaszalałam. To zagraj.
No.
Nie, stop playing. Play. Mega cicho.
Ej, co to?
Nie wiem.
<gasps> Pierwsze kucanie.
Ja nie wiem, ja się boję, że to będzie za głośno.
A jeśli coś się stanie, to...
Nie możesz się wyprostować tutaj?
Chyba nie.
No i jak oceniasz straszność teraz?
Na razie to w miarę spoko jeszcze.
O. Się zaczyna. O nie, znowu. A nie, czekaj, tutaj co? Masz puścić nową płytę?
No chyba tak. Ej, żółty to jego ulubiony kolor. Może teraz przyjdzie.
Aha, co to za smrody?
Nie wiem.
Kurczę, bo ten pasek wiecznie zasłania.
No.
To jest wkurzające strasznie w tym programie. Są jakieś dźwięki, kurczę, ale nie wiem, jak to będzie brzmiało na tym nagraniu. No i co, grasz to?
O.
Graj. Weź klucz i odblokuj drzwi. On ci każe zabrać klucz.
O.
What?
Smutny jest.
No ale tak masz zrobić. Nie, to manipulacja, nie patrz na niego, idzie.
Dobra.
<laughs> Dobra, a które drzwi?
Ej, sprawdzę, czy jest... O.
<laughs> Siedzi smutny.
No.
Te drzwi? O, dobra, idziemy stąd.
O. Uciekamy od dziecka.
A, tutaj drzwi. No, jedziesz.
Dobra.
I co tutaj, gdzie idziemy? Do naszego domu z powrotem?
Nie wiem.
Do windy idziesz?
Prąd się wyłączył chyba. O, królik.
Skąd wiesz?
Tam był znak, że się wyłączył.
Aha. No tutaj jest w sumie napisane.
No.
Power out. No to gdzie idziemy? To do naszego mieszkania?
Nie wiem.
Gdzie jest mieszkanie?
O.
Co to jest?
Nie wiem.
Znak z prądem, no to chodź.
O.
Jakieś, jakieś pomieszczenie gospodarcze? No coś w tym stylu. O, no. Takie, że są wszystkie te skrzynki.
A, potrzebna bateria.
Poczekaj, musisz przywrócić yy, prąd do windy. Musisz obczaić te skrzyneczki, ale nie wiem, które w sumie.
Dobra. Ej, co to jest?
Smith. Nie wiem, co to, szachy? Tu jest jakaś kartka, to pewnie z tą kartką, nie? Na środku, no.
O.
No bo ten znak już rozpoznawczy jest.
Dobra. Ej, co się stało?
Jest dźwięk.
Dziecko!
To nie będzie za głośno? Czy on nam rozwala bezpieczniki? <laughs> O ile to są. Czekaj, puść.
Nie wolno tak. Dobra, ostatnia próba.
Skąd ty to wziąłeś? O, tu jeszcze. Do koloru.
Dziecko, zostaw to!
Masz powstrzymać dziecko przed kradzeniem tego. Chichotek mały.
Zamknięte. O, nie płacz, nie płacz.
Dobra, niech siedzi tu. Do kosza go wsadź, tam był kosz. <laughs> Czy to nie kosz? A nie.
Dobra, siedź tutaj. Tutaj masz tego dużo.
A to może?
Nie wiem.
No dobra, naprawiaj ruchy.
Dobra. Ej, o co tu chodzi? Jakiś kod?
Nie wiem, przypadkowe liczby wpiszę. No.
To dawaj.
cztery, trzy, dwa, jeden?
Czemu?
Nie wiem.
Nie, dobra, przypadkowe to przypadkowe.
cztery, trzy.
Ojej, wiesz, ile tu jest kombinacji dostępnych?
Nie. A może gdzieś będzie napisane?
Gdzie?
Nie wiem. O, tu jest na przykład.
No to może, bo przecież to jest nienormalne, żeby to zgadnąć. Gdzie?
No. O, dziecko.
Baby, nie smuć się.
O, tu jest cztery, trzy. cztery, trzy. O, i tu jest jeden, siedem czy siedem, jeden?
Osiem chyba tam było.
Dobra. cztery, trzy, siedem, jeden.
Trzy. Nie, jeden, siedem. Osiem, siedem. Chyba.
Nie, jeszcze raz.
Pokaż na tej szafce. To, skąd wiesz to?
jeden, siedem.
Osiem, jeden, siedem, człowiek.
Co?
A osiem na początku się nie liczy? A nie, jeden, siedem.
Może jeden?
jeden, siedem. No dobra, bo nie ma miejsca na osiem, jeden, siedem.
Albo...
Dobra, działa.
O, czekaj, mam pomysł.
To otworzyłeś, to pokaż, co tam jest, no.
Mam pomysł.
Co ty robisz? Wrzucasz tam baby? Ale patrz, jaki przerażony. Dobra, wrzucaj. <gasps> Coś ty mu zrobił.
<laughs> Nie wiem.
To tak można?
Nie wiem.
Nie ma żadnej wskazówki. Możesz jeszcze to naprawiać? Masz tam jeszcze naprawiać? Jeszcze brakuje? To dawaj.
O, działa.
Dobra, działa. No, napisali, że działa.
Teraz wychodzę.
A baby?
Nie wiem.
Pewnie się zemści za... O!
O nie.
Baby, to nie było specjalnie. To było niechcące. Dobra, a gdzie on jest?
O nie.
A jak mnie wkurza ten pasek.
No idę go pocieszyć.
A myślisz, że te dźwięki nie będą za głośno?
Nie wiem. Ale już jest scary.
Nie, gdzie tam strasznie. To nie jest straszne.
To to.
No ale czekaj, bo tu masz zamknięte, to jak chcesz przejść?
A może nie tędy?
Dawaj na jakieś mieszkanie. Ja w ogóle nie wiem, gdzie jest.
O, tu są drzwi.
Aha, tam jest to gdzie... O. O, hej baby.
Dziecko.
No gdzie my idziemy teraz?
Nie wiem.
Dawaj do mieszkania.
O nie, to jest scary.
Nie jest scary.
O, winda.
Mhm. Co tak?
O co chodzi?
Pokaż.
Dziecko? Dziecko.
<laughs> Idzie dziecko. Dobra. O, co to za mumia?
O, pokażę, co zrobi. Jestem ciekawy. O nie!
Co to znaczy, że nas zabił i good night? O ja.
Nie wiem.
Chyba nas znokautował po prostu.
Uciekam. Uciekam.
Gdzie uciekasz na oślep?
Dobra, klucz.
O, klucz.
Klucz. Szybko.
A gdzie ty uciekasz? Skąd wiesz gdzieś? Zobaczę, że ci wyskoczy zaraz.
Nie wiem.
Ło, ile kluczy!
Green.
Czekaj, jakie potrzebujemy?
Dobra, ten.
Jeszcze trój...
Nie! O nie, zaraz mnie zabije.
Cicho! Jeszcze trójkąt. Dobra.
Trójkąt. Nie!
Ty masz chyba zły trójkąt.
Nie. O nie.
<laughs>
Nie, ja tego nie przejdę, ty próbuj.
A ja nie umiem chodzić. <laughs> Przestraszyłeś się?
No.
Ale ja nie, nie kumam tego.
Nie lubię takich akcji.
No to idź, bo ja nie wiem, gdzie ja mam iść.
No nie, no, ja już nie dam rady na sto procent.
Dasz radę, bo musisz do tego podejść inaczej, że to tylko gra. I nie stresować się, bo on ci nic nie zrobi, wiesz, nie wyjdzie z tego tam.
Dobra. Ale to jest na czas.
No tak, ale jak się nie będziesz stresował, to szybciej to ogarniesz, nie? A ty się stresujesz.
No dobra.
Podejdź do tego jak...
To ja szybko.
Tego. Szybko kółko. A, sorry.
Szybko.
Kółko i trójkąt. No spokojnie.
No.
Dobra. I trójkąt.
Nie.
No coś ty zrobił? To czemu nie celujesz tam, gdzie trzeba?
Ja nie wiem, który trójkąt. Nie, już po mnie.
A tu są inne trójkąty? Tu zobacz. Nie no, żółty trójkąt, tak?
Nie, ja tego nie potrafię. No.
To podejdź mi tam i tam mnie zostaw. Przecież ja tam nie dojdę, bo ja nie umiem <laughs> chodzić. Dawaj, szybka akcja. No trochę mało jest czasu na to. A tutaj szybko ogarniesz. Weź to koło też ty, a potem mi zostaw
Zostawię ci klucze.
trójkąt. Nie, koło weź tu klucza, bo wiesz które.
Dobra.
A sorry, księżyc, ja cały czas mylę.
Nie! Ja to zawsze wyrzucam i nie potrafię znaleźć.
A, to wystarczyło podnieść. Dobra, bierz trójkąt.
Dobra, trójkąty nie wiem.
No bierz trójkąt ten.
Nie no, wyrzuciłem.
To go podnieś. I sobie traf nas.
Nie no, to, to rzuca.
To go znowu podnieś. <laughs> Dobra, chyba kończymy na tym. Czy chcesz jeszcze raz?
No, dobra, ostatni raz.
To daj mi tam, jak będziesz koło, weź trójkąt do ręki i mi daj, dobra?
Dobra. Albo może spróbuję ostatni raz ja sam.
No to ile razy? <laughs> Dobra, no to, to już znamy trasę, to możesz szybko iść.
Bo ostatni. No, szybko idę.
Spokojnie, no spokojnie.
Klucz, spokojnie. Na spokojnie.
Spokojnie, ale szybko. <laughs> Żartuję.
Nie umiem szybko w takich grach.
No nie, no żartuję. Dobra, bierzemy kółeczko. No księżyc. Ja ciągle mówię kółko. Po raz piąty tu jesteśmy, a ja mówię ciągle kółko.
No.
Weź ten trójkąt i daj mi teraz.
Czekaj.
O, byłeś, cofnij się.
Nie.
Ale czemu klikasz, jak nie...
A ja muszę na to. Dobra.
No ja wiem, że musisz na to, to ty nie wiesz o tym?
Nie.
Ja myślałam, że wiesz i nie robisz tego.
Dobra, już po nas. Blok. Biegnij! Oddaj mi teraz szybko.
Gdzie mam biegnąć? Powiedz mi.
Otwórz! Szybko!
No to masz. No mówiłam ci, że ja nie umiem chodzić. Ja mówiłam, że nie umiem chodzić.
Nie.
Ja myślałam, że ty wiesz o tym, że musisz tam trafić. A ty, ty myślałeś, że możesz sobie byle jak zrobić?
No.
Gościu, no bez jaj. Myślałam, że ty wiesz, że tam trzeba trafić. I myślałam, o co chodzi. Przecież tutaj trafiasz.
No bo ja robię na, szyb na szybko.
Chyba. No ale, ale jest celowane. Myślałam, że wiesz o tym. No to rób. O, i tym też.
Nie! Nie, nie, nie.
No dawaj.
Nie no, to mi samo się wywala z rąk. Nie, ja się poddaję.
No bo klikasz, żeby przesunąć.
Już nie próbuję. Ja już nie próbuję.
A czemu? Czemu się nie pokazuje, jak patrzymy?
Ja już nie próbuję.
No bierz szybko, bo masz czas, bo on się nie pokazuje, jak patrzymy.
Jak nie pokazuję?
No szybciej, nie patrz tam, tylko bierz. I traf tutaj, na spokojnie.
Unlock.
No i śmigaj.
I szybko biegnę.
O.
O, udało się.
Skąd wiesz?
Szybko, szybko. Może.
Szybko, zamknij windę.
A!
Udało się?
No, może na tym już skończymy.
Dobra, to na tym skończymy.
Może zrobimy trzecią znowu akcję.
No nie wiem, zobaczymy.
Ej, pisał wyjście.
A co... Yy...
No to może już spróbujmy ostatni raz, jak pisał wyjście.
Zobaczymy, co to jest ciekawego.
No.
Dobra, zobaczmy, co tu jest ciekawego i kończymy.
Jak będzie więcej akcji z kluczami, to ja nie dam rady. Znowu w domu.
Nie, no dobra, to myślę, że możemy to zostawić na trzecią część ewentualnie. Bo to już trzeba od nowa.
Dobra.
Tak?
A nie, to nie jest od nowa w sumie.
Nie, nie od nowa, tylko po prostu... No ale co ty robisz? Winda w domu, czy co?
<laughs> Nie wiem.
Chyba tak. Ale o co ci chodzi? Dobra, dobra, nie, dobra, na tym skończymy. <laughs> Pamiętajcie koniecznie, żeby subskrybować ten kanał, żeby być z nami na bieżąco.
Oni tutaj napisali, że wyjście.
I bo masz go nakarmić tylko. Ty go karm, a ja się pożegnam.
Dobra.
<laughs> Tak czy nie?
No tylko chciałem sprawdzić, czy coś się zmieniło.
Oj dziecko, no układ się trochę zmienił.
O, co to jest?
Nie wiem, zamknięty pokój.
Ja muszę tam wejść, jak tam jest klucz.
Nie, kończymy. Nie masz klucza, masz go nakarmić teraz. A baby jest?
Ja się boję tego baby.
No on czeka na je...
O, mam klucz!
Czek... Ale on czeka na jedzenie. <laughs> Ale ty jesteś. Zobaczysz, że się wścieknie. Ostatnio jak zignorowałeś, że masz go nakarmić, no to znowu był nawiedzony. O, tory kolejowe. Ej, korytarz spoko...
Ej, to jest chyba ciąg dalszy. Dalszy.
Korytarz spokoju. Nieźle. Ale mieliśmy kończyć, człowieku. Baby, patrz, patrz jaki wkurzony, patrz, siedzi w tym i czeka na jedzenie nadal.
O nie. Wezmę cię.
To weź go do kuchni i daj mu jeść.
Dam ci jedzenie. Udaję, że mu tam.
Nie, czemu udajesz? Serio daj mu jeść.
Chcę spróbować wyjść stąd.
Nie, a teraz piszą do łóżka. No, że jest zmęczony. Czego nim rzucasz?
O nie, zamknięte drzwi. A, tutaj.
Bejbuś, nie płacz. Patrz, jakie niewiniątko, nie? Kto by pomyślał? Ej, oczy mu się powiększają, czy mi się wydaje?
Że jest strasznie. Chyba ci się wydaje.
Co, myślisz, że teraz wyskoczy na ciebie? Nie bój się.
Nie wiem.
To tylko baby in yellow. Uuu, jaka sypialnia.
Chcesz iść spać? Nie, nie zostawię go tu.
Dlaczego?
To jest strasznie.
No, ale musisz go dać do jakiejś sypialni.
Może... Dziecko?
Nie mogę patrzeć w ekran, o nie.
Czemu?
Bo mnie zabija.
A gdzie masz ekran?
Tu są wszędzie.
A skąd wiesz, że się ekran zabija? To weź popatrz.
Bo mnie zabija. O nie, zabije mnie.
Popatrz.
Zabije mnie zaraz. Nie.
<laughs> Ej, no weź popatrz na ekran. <laughs>
Nie dam się zabić.
E, zamknięte. A tu? O, dobra.
Uff. Nie.
<laughs>
Gdzie?
Dobra, idziemy. Baby. <laughs> Ej, czy nie jest za głośno teraz?
O. Hej, bejbuś.
O ja, baby ma ekran na głowie.
A! Zabija mnie!
A już tu byłeś. O.
O nie.
No mówiłam ci, daj mu jeść, wszystko przez ciebie.
Nie bądź zły.
Ej, oni znowu mówią, że jest bardzo zmęczona, ty to ignorujesz. On potem się wścieka i jest złym chłopczykiem.
Dobra. Spróbuję jeszcze raz. O nie, co to było?
Dobra, kończymy tą imprezę.
Dobra. To może spróbujemy ostatni raz i kończymy.
Ale co?
Nie wiem, coś tu zrobić.
Nie wiem, coś połazić? Dobra, o.
No.
Jakieś ogniki. Ała. O, co to jest? Baby? Co to jest?
Baby?
<laughs>
Dziecko! Nie wolno straszyć.
Mówili, że jest śpiący, to nie...
To nie Halloween.
O, to jest dopiero sypialnia. No to dawaj tutaj do tej królewskiej sypialni.
Może łóżko? Ej, o co tu chodzi?
No wkładaj go tam.
Ej, a mogę?
Co?
Mogę spróbować?
Co? Dobra, pójdź go tam.
Rzucić? Dobra.
Dobra, nara, koniec.
O nie! Co to jest?
Ej, no <laughs> weź tam, mieliśmy kończyć. Wciągnąłeś się?
Nie wiem, o co tu chodzi.
Wkręcił się w grę, no. Patrzcie państwo.
No.
Koniec. Skąd wiedziałeś, że tam trzeba nacisnąć?
Nie wiem. Robiłem byle co. O, wyjście!
Teraz.
A!
<laughs> Ej, chciałam się przyjrzeć, a ty poszedłeś tak szybko.
Dobra, idę byle gdzie.
Pokaż gościa.
Nie.
O.
Wyjście! Nie.
<laughs> A nie możesz przejść tych macek?
O nie, znowu. Znowu to, znowu.
Co jest? Nie odchodź.
O nie!
Hej, bejbuś. Dobra, idź tam.
Boję się, że coś mnie będzie gonić.
No, na pewno cię będzie <laughs> gonić, od tego jest ta gra.
O nie.
To te strzałki mówią, gdzie masz iść, czy ściema?
No chyba prawda. Nie wiem.
Dobra, musisz do tego wyjścia, tak?
No.
Aha. A byliśmy tu?
Bejbuś! Co jesteś taki wielki?
Królestwo Bejbusia.
Pociągi!
Au.
Nie.
No weź.
Nie no.
Tam, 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 o. Dobra.
Mleko.
Ule butle.
Wychodzę.
Ała, ale razi.
Ej, chyba wygraliśmy całą grę.
Aha.
O.
Nie jesteś jedynym. Zawsze będzie więcej. Czy to była chyba groźba. <laughs> Dobra, skończmy już na tym.
O nie. No.
I może będzie trzecia część, ale nie wiem, bo już tyle siedzimy na tej drugiej, że szok.
Ale my chyba ją dokończyliśmy, tą grę.
Tak? Całą grę skończyliśmy?
No. No.
O tak, patrzcie. Wróć do, do nocy pierwszej.
Ej. A ja, a ja chyba widziałem, że jest więcej części.
Co? Ale trzeba ściągnąć w sensie inną grę, tak?
No. Nie, jest taka...
Dobra, tak jak znajdziemy... Co?
Jest drug, jest chyba sześć jeszcze takich.
Dobra, to, to piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy testowali kolejne i dajcie znać, czy to było dla was straszne. <laughs> Dla tego młodego tutaj widzę królewicza trochę było straszne. <laughs> Dla mnie zabawnie.
Bo to jest...
No.
Bo chodzi o to, że ja nie lubię tak szybko robić.
A no, w stresie. No dobra, dobra, to zostawcie łapki w górę, subskrybujcie i widzimy się, słyszymy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa!